Universitas poleca.
Ta książka, którą mam przed sobą, W pustyni i w puszczy, to jest tom, który powstał w wyniku współdziałania grupy osób z bardzo różnych poglądów politycznych, bardzo różnej profesjonalnej genealogii, historyków, filozofów, filologów klasycznych, filologów polskich, którzy postanowili zastanowić się nad tym, co się w nas zmieniło, co się w Polakach zmieniło, co się w polskiej kulturze zmieniło, co się w miejscu Polski w świecie zmieniło, sprawdzając to przez użycie jako markera książki, którą wszyscy w dzieciństwie czytali w naszym pokoleniach starszych, W pustyni i w puszczy Sienkiewicza. Czyli W pustyni i w puszczy służy jako wyzwalacz, katalizator umożliwiający diagnozowanie tego, co się z nami zdarzyło. Mieliśmy, nie ukrywam, mnóstwo przyjemności pracując nad tą książką, komponując ją, uzupełniając i zarazem dowiedzieliśmy się o sobie, o naszych rodzicach i o naszych dzieciach stosunkowo bardzo dużo. W pustyni i w puszczy, myślę, jest lekturą, którą pozwala w różnym wieku czytana zastanawiać się nad sobą i nad innymi, nad Polakami i nad stosunkiem Polaków do tak zwanych obcych, czy też innych.
Jest to książka na swój sposób niezwykła, ponieważ w niej znaleźli się autorzy najrozmaitszych dziedzin. Nie jest to książka historyków literatury i nie jest to książka pisana jedynie z perspektywy Sienkiewicza. Książka ta zawiera zarówno artykuły i rozprawy poświęcone historii Afryki, zwłaszcza tej, w której przebywał Sienkiewicz. Zawiera cały szereg elementów, które dotyczą i historii, i socjologii, i etnografii, no i przede wszystkim literatury widzianej z różnych perspektyw. Książka zawiera między innymi teksty, które odnoszą się bezpośrednio do sienkiewiczowskiej pracy nad tekstem. Nad tym tekstem, który dojrzewał w umyśle Sienkiewicza powoli, który jako były reporter z podróży do Afryki przez kilkadziesiąt lat ten temat w sobie nosił i znalazł się on w a właściwie przedostatniej powieści Henryka Sienkiewicza, powieści dla młodzieży W pustyni i w puszczy. Wydaje się, że książka może zainteresować nie tylko profesjonalistów i nie tylko czytelników Sienkiewicza czy jego wielbicieli, ale także i tych, którzy zajmują się różnymi problemami związanymi z Afryką XIX wieku.
W dobie podróży do Afryki turystycznych jest to dodatkowa atrakcja, ponieważ dotknięcie Afryki własne można zestawić z dotknięciem Afryki, którego Sienkiewicz doświadczył 100 lat temu.
Zapraszamy do naszej księgarni internetowej www.universitas.com.pl.